Cześć, witam was w dzisiejszym odcinku, w którym nagramy sobie typowanie High League dwa, czyli Owca kontra Pashabiceps. No w tym tygodniu akurat nie ma zdarzeń, które mnie zbytnio interesują, jeżeli chodzi o st- stricte obstawianie, ponieważ Babilon, no mam jedną walkę, ale yy, nie będę jej typował, raczej nie będę jej typował, ponieważ jest bardzo bliska, do końca nie jestem pewny. Tutaj mamy wiele walk, yy, których ja, które ja sobie wytypuję. Jedno jest pewne, no nie mamy za dużego pola do popisu, jeżeli chodzi o analizę zawodników, ponieważ to są głównie debiutanci, no debiutanci bądź ludzie, którzy walczyli raz bądź dwa, no czyli dużo wywnioskować po tym nie możemy. Ani po debiutantach, ani po innych zawodnikach, e, zawodnikach udzia- e, ludzi, którzy uczestniczą w, w High League, bardziej niż zawodników w sumie. Ale yy, no ostatnie typowanie z U F C poszło na super, generalnie styczeń na plus, ponieważ K S W, kto oglądał typowanie na żywo, gdzie był prowadzony live, yy, wyszliśmy na plus jakoś dwie stówki. Yy, potem było yy, typowanie U F C, yy, Ngannou kontra Gane, też, wysz-, też wyszliśmy super, szkoda, że Vieira z Turmanem odwołali, ponieważ byłby jeszcze lepszy kurs, około ósemki podejrzewam, a tak wyszło to naprawdę spoko. E, więc przechodząc teraz do typowania, mam nadzieję, że luty zaczniemy również z dużym kopem. Wjedziemy sobie za troszkę większą sumkę, ponieważ, yy, kurs będzie, kurs będzie trochę mniejszy. Zaczniemy sobie od pierwszej walki, yy, Czuksa z Edziem. No jest to dwóch zawod-, yy, dwóch influencerów, którzy, yy, nigdy nie byli w oktagonie, nigdy nie byli w oktagonie. Yy, z-, zachowanie jednego i drugiego na konferencjach prasowych nie daje nam zbyt dużo do myślenia, bardziej w sumie możemy tylko stwierdzić po sylwetce bardziej, że Edzio rzeczywiście coś trenuje. E, Czuks, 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 Czuks na rundkach chciał, e, na face to face obalić Edzia, ale jego wycięcie, e, z podcinką tak praktycznie, bo, e, tak to było widać, ale no to skończyło się to tak, że wylądował w Edzia dosiadzie, więc, e, no sprowadzenie pierwsze może zaliczyć na pewno do nieudanych. Będzie dużo słabszy fizycznie, bo to widać, to widać po, y, po Edziu, że po prostu sylwetkowo wygląda lepiej. Czuks nie wygląda dobrze, jeżeli chodzi o samą sylwetkę, więc, y, kurs jest naprawdę niesamowite, proporcje są, y, pięć trzydzieści jeden do jeden dwanaście. Czuks twierdzi, że nie trenuje, średnio mi się chce, chce tak szczerze w to wierzyć. No ale po tym, co widzieliśmy, po tym, po tym, co Czuks zrobił na rundkach, jak chciał obalić, bo to było widać, że on naprawdę chciał go obalić, to nie było takie... Yy, to nie by, yy, tutaj nie zadziałały emocje, on naprawdę chciał Edzia obalić. <laughs> No skończyło się to tragicznie. Yy, no przy próbie obalenia, kiedy lądujesz przeciwnika do siadzie, to, to nie jest żaden poziom, żaden. Bardziej mi się wydaje, że on po prostu gdzieś na jakimś filmiku widział, że można tak zrobić. No i wyszło to jak wyszło. Ja tutaj postawię na Edzia nawet przy kursie jeden dwanaście. Idziemy w górę z kursem.
Ale nie za dużo. Zawodniczka, która, influencerka, <laughs> która już biła się w oktagonie, czyli Lexy kontra Fagata. Fagata zadebiutuje dopiero na High League, Lexy już się biła, biła się z Natsu. Eee, wyglądała dobrze, dobrze jak na debiutantkę, jeżeli chodzi o freak fighty kobiece. Eee, w Polsce wyglądała bardzo, bardzo dobrze, bym powiedział, nawet w porównaniu do tych e, zapoczątkowujących wszystko, czyli Fame M M A. E, wyglądała naprawdę, naprawdę solidnie. Była bliska wygrania tej walki, e, głównie przez zapasy, przez zapasy e, i kontrolę w parterze tą walkę przegrała. Natomiast tutaj wydaje mi się, że już takiej, e, takiej szans, takiej opcji nie ma. Wydaje mi się, że tutaj zdominuje swoją przeciwniczkę totalnie, ponieważ no Fagata nie dosyć, że pierwsza dopiero wyjdzie do oktagonu. Nie wiem, ile przetrenowała, ale yy, chyba długo nie trenuje. Z, z tego co pamiętam, z mediów społecznościowych jest to coś około półtorej miesiąca. Lexy trenowała na pewno dłużej do pierwszej walki. Też mówiła, że już się nie mogła doczekać kolejnej, że chciała od razu wyjść na dwójce. Więc wydaje mi się, że pomiędzy tymi galami, gdzie nawet nie miała podpisanego kontraktu, coś tam sobie na treningach polatała. Więc ja sobie tutaj daję na Lexy. Wydaje mi się, że skończy się to przed czasem. Naprawdę ładnie kopała przede wszystkim Lexy, więc ten front kick, który naprawdę fajnie siadł, więc po takim już mi się wydaje, też jest trochę inna sprawa, bo Natsu wydaje mi się, że jest dużo bardziej charakterna niż Fagata pod względem bijatyki, e, więc e, też dlatego mi się wydaje to wytrwała. Nie jedna by naprawdę już po prostu odechciałoby się jej bić po tym froncie na szczękę. Więc ja tutaj daję na Lexy. Idziemy dalej, a dokładnie e, mamy walkę Mini Majk kontra Big Jack. Mini Majk jedna porażka, porażka z Kruszwilem. E, Big Jack jedna wygrana, wygrana z Carlito. E, Mini Majk twierdzi, że po prostu też trzeba rozróżnić, bo to są osoby niskorosłe. Jeden z nich bił się e, z, z chłopakiem, który norm, o normalnym wzroście, drugi bił się również z osobą niskorosłą, gdzie nie dominował totalnie tej walki. Trzeba przyznać, że też wyglądał na mocno spompowanego już po pierwszej rundzie. Parterowo Mini Majk wydaje mi się będzie wyglądał dużo lepiej. Przede wszystkim miał sparring z Carlito, na czym ja opieram głównie yy, swoje odczucia. Wyglądał naprawdę, naprawdę dobrze. Mówił, że on cały czas trenował, yy, cały czas trenował. Jest coś takiego na pewno dobre yy, dla kogoś, kto chce iść dalej. Tym bardziej przy, przy ich wzroście po prostu, ponieważ wyjście na kogoś dużo wyższego to jest tak, jak wychodzisz z kimś dużo silniejszym, masz sparingi. Masz z kimś sparingi, kto jest dużo od ciebie silniejszy, jest wyższy. Wiadomo, dostajesz od niego, dostajesz, dostajesz, ale jeżeli wtedy, później już po tym czasie wyjdziesz na osobę yy, który jest twojego wzrostu, w twoich warunkach fizycznych, no to wtedy nagle robi się niesamowicie łatwo. No i tak to, tak to wygląda. Mini Majk trenuje na pewno w stu procentach, widać, jak on się przykłada, jak mu zależy na tym przede wszystkim. Big Jack, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, nawet nie śledzę go na mediach społecznościowych, więc ciężko mi to określić, ale po tym, co pokazano na High League jeden, wydaje mi się, że nie, i tak jakby trenował do High League dwa cały czas od pierwszej gali, nie będzie w stanie przeskoczyć poziomu Mini Majka. Ja daję tutaj na Mini Majka, wydaje mi się, że to będzie walka parterowa, walka parterowa i pójdzie, yy, pójdzie tutaj, będzie brakowało tlenu, będzie brakowało tlenu, tak mi się wydaje, Big Jackowi, yy, ponieważ parterowo Mini Majk według mnie go zje. Więc to na tyle. I ostatnią walką na tym kuponie, bo ja sobie dam dwa kupony, jeden bardziej ryzykowny, drugi yy, ten, który teraz robię, czyli według mnie pewniejszy. Chociaż ta walka pewno, w stu procentach nie jestem pewny tej walki, dałbym przy niej lekki znak zapytania, ale mamy kurs jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, no ja za ten kurs grać nie zamierzam. Więc idziemy dalej, a jest to walka Diss kontra Zony. Diss ogłoszony już dawno, ogłoszony już dawno przed pierwszą galą jako jedna z pierwszych osób na High League przede wszystkim. On nie wiem, czy nie był pierwszy bądź drugi ogłaszany, że jest zakontraktowany. E, kontra Zony. Zony, Zony mówił, że trenuje od października, października bądź listopada M M A. Diss trenuje dużo dłużej. Odkąd z tego względu został ogłoszony, no to będzie kwestia naprawdę sporo, bo pół roku, około pół roku, no widać po nim, po jego sylwetce, jak jego ciało się zmienia. Jak on tym mówi, on naprawdę mnóstwo schudł. Yy, naprawdę tam też mięśnie się zaczęły pokazywać. Sylwetka mięśniowa. Yy, Zony bardziej zbity. Mówił, że całe życie miał do czynienia ze sportem, tylko wiemy, jak to w M M A wychodzi, yy, całe życie do czynienia ze sportem. To już się też przekonaliśmy, jeżeli chodzi o Freak Fight oczywiście, że jeden grał dwadzieścia lat w piłkę, później wyszedł, pierwsza runda knockout, druga ma sześćdziesiąt medalów w bieganiu, więc no, no i wyszło tak, że wyszła i też pierwsza runda knockout. Więc dla mnie tutaj e, Diss i ten półroczny, około półroczny, tak to przewiduję, jak nie więcej, jak Diss nie trenuje już wcześniej M M A. E, staż w M M A powinien zrobić swoje e, i wydaje mi się, że Diss tą walkę wygra, tym bardziej, że kurs mnie do tego skłania. Był na początku mniejszy kurs na Dissa, e, na Zonego teraz jeden sześć, na Dissa dwa dwadzieścia. Dużo ludzi też typuje, tutaj też typuje dużo osób, yy, którzy po prostu patrzą stricte yy, nie na zasięgi, na bardziej swoi, na swoich yy, idoli po prostu, którzy mają z Twitcha, którzy, którzy, których oglądają po prostu. Więc według mnie tą walkę na, z kursem dwa dziewiętnaście wygra Diss i tak sobie damy. I tutaj kurs nam wychodzi cztery trzydzieści jeden.
Tą walkę, o, y, ten kupon obstawiam za sto złotych, trzysta osiemdziesiąt do wygrania. Wydaje mi się, że bardzo solidny kupon. Y, oprócz Dissa, gdzie nie jestem w stu procentach pewny, resztę walk jestem praktycznie, że na sto procent pewien. Nie wyobrażam sobie, naprawdę nie umiem sobie wyobrazić innych wyników niż na, przy-, na przykład, że Mini Majk przegrywa z Big Jackiem, że Lexy przegrywa z Fagatą, to już w ogóle, albo że yy, z tych trzech w sumie najbardziej jestem w stanie sobie wyobrazić, że Chux wygra walkę. Też tego w ogóle nie widzę, ale, ale jak już bym miał wybierać, to tak, e, Diss, mam nadzieję, że mi kuponu nie zepsuje. I mam jeden kupon, jeden ryzykowny, e, jeden ryzykowny, taki za pięć dyszek, to, to będzie naprawdę duży, duży kurs. Około dziewiątki, jak nie lepiej się zakręci. Pierwsze to mamy walkę, która stoczy się w K jeden, czyli Denis Załęcki, Alan Kwieciński, to jest walka na duże rękawice. Ja się naprawdę nie dziwię, że to jest na duże rękawice, e, bo jeżeli ktoś wchodzi do chłopa trzydzieści kilo cięższego, czy dwadzieścia pięć, bo już dokładnie tam się nie będę kłócił o kilogram, ale czy trzydzieści bądź dwadzieścia pięć, to ja się naprawdę nie dziwię, że ktoś chce mieć duże rękawice, tym bardziej, jeżeli ta osoba ma przeszłość ze sportami walki. Eee, I na punkty, gdzie Alan Kwieciński walczył już nieraz w kickboxingu, eee, stricte miał walkę w kickboxingu, w K jeden, e, przepraszam, w K jeden miał walki w M M A, wie jak rozpracować to na piętnaście minut. Jeżeli nie zmiecie go, jeżeli nie trafi go żadnym czystym ciosem Denis Załęcki w pierwszej rundzie, gdzie też mi się wydaje, że ym, wczoraj były rundki, było widać po Denisie, że on bardzo emocjonalnie podchodzi do pojedynku, y, gdzie ruszył tam na Alana ten liść, później y, na face to face. Może ktoś być przy-, no to wiemy z historii, może być ktoś przygotowany na y, trzydzieści minut bitki tak naprawdę, że może się napierdalać trzydzieści minut, y, kondycyjnie może być tak przygotowany, ale jeżeli zadziałają emocje i zobaczysz kogoś, pójdziesz na niego przez pierwsze trzy minuty, będziesz nawalał na pełnej parze, y, nie skontrolujesz oddechu, nie będziesz odpoczywał, nie będziesz rozkładał tego, tej siły, no to naprawdę po pierwszej rundzie może już kogoś nie być. I wydaje mi się, że Denis może mieć z tym problem, żeby właśnie jak zobaczy już Alana, że będzie wiedział, że może już do niego dobiec, zacząć się z nim bić, to nerwy mogą puścić. Nie wiem, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że Alan y, może przegrać pierwszą rundę, lecz kolejne dwie ukraść y, przez po prostu intensywność ciosów. No gdzie Denis będzie polował bardziej, już mi się wydaje, y, gdzie będzie bardziej podmęczony, gdzie będzie polował bardziej y, na ten jeden cios. No Alan wie, jak rozgrywać, y, rozgrywać pojedynki na punkty, nie ma się co oszukiwać. Więc wydaje mi się, że może na punkty to ukraść Alan Kwieciński. Ja sobie postawię cztery zero cztery. Wydaje mi się, że knockout nie wchodzi w ogóle w grę y, przez Alana na Denisie. Więc y, cztery zero cztery Alan Kwieciński. I kolejna walka, walka, która miała dużo bardziej rozłożone kursy i żałuję, że teraz takie nie są, bo był o ponad jeden większy kurs. Czyli walka wieczoru Pashabiceps kontra Owca W K Michał Owczarzak.
No dla mnie, patrząc, ja nie mam w ogóle, nie mam pojęcia, co trenował Pasza. Na pewno siłowni, to wiem, bo oglądałem jak za dzieciaka jeszcze, jak w Virtusach był, ale na pewno, na pewno solidnie, solidnie się przygotowuje jeden i drugi. No i właśnie tutaj jest to, że Owca, patrząc na Pączka, jak się przygotowywał do walki, to są naprawdę solidne, solidna grupa chłopaków, którzy jeżeli już się przygotowują, to wkładają w to całe serce. Nie ma mowy o odpuszczaniu, nie ma mowy o czymś takim, że, że im się nie chce, bo żeby nie pójdą na trening, w to, w to nie uwierzę. Więc wydaje mi się, że Owca zrobi wszystko, żeby tę walkę wygrać, dosłownie wszystko. Yy, nie ma tutaj mowy o odpuszczaniu treningu, to po prostu widać tą systematyczność yy, generalnie w ekipie W K, jak się ich ogląda. Yy, więc mi się wydaje, że Owca, yy, Owca na pewno nie odpuści, na pewno się nie podda, to jestem pewny w stu procentach. No i też dołóżmy jeszcze, no tutaj są, mamy dwóch chłopów, którzy naprawdę dużo ważą, nie są zawodowcami, więc ta garda zawsze może uciec. No a kiedy trafi jeden cios, to ktoś może paść i już po prostu nie wstać. No to są naprawdę kilogramy, potężne kilogramy. Więc ja tutaj daję na Owcę. Wydaje mi się, że Owca będzie w stanie to wygrać spokoj-, ze spokojem. No ale tutaj wjedziemy sobie za pięć dyszek. Generalnie sto pięćdziesiąt złotych zainwestuję w galę High League. Może będę typował na żywo tak samo jak K S W. Na live, jeszcze do końca tego nie wiem, ale już wszystko w sobotę piątego lutego, a w dzisiejszym odcinku to na tyle. I widzimy się w kolejnym z typowania U F C, również który odbędzie się piątego lutego. A za dzisiaj dzięki, na razie, cześć.